Hej kochani, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zdrapki za siedemdziesiąt osiem złotych. Megalinie, mój pierwszy milion, I Love Big Cash, Classic Black siedem, Super Linie, dziesięć razy kasa, siedem, trzynaście, dwadzieścia jeden i mała krzyżówka. Losowo wybierane zdrapki, nie nadrapane, dlatego bierzemy się do drapania. Trzymajcie kciuki, zostawiajcie łapki, subskrypcje, oglądajcie przerwniki, a ja drapię. Krzyżóweczka z numerem piętnastym, tak losowo wybierana, ale krzyżówka akurat mi tu pani podała, a no, a okulary kto założy? No ludzie, trzeba w brylach drapać. Dobra, mamy to. Nie wiem, czy to mi pomaga, ale wiecie. Jak zrobiłam, to noszę K S. Także w każdym bądź razie zapominięcia sorki. No i zobaczymy, czy coś ja tu wydrapię. U M. U M. Ptaszki śpiewają, jak nagrywam. Najgorzej, że ponoć zimę. Zima wraca. Nie wiem, kiedy wy zobaczycie ten film. Y P B X. Mam nadzieję, że jeszcze pogoda się zmieni. J I N. J I N. Rodzynki. Nie lubię rodzynek. V I E. V I E. Ok, chyba tyle. O G. Żadnego wyrazu nie mamy, także na bogato. H I A. Tak myślałam, że dadzą A, skoro nic nie ma. Mamy drugie słowo. Pytanie, czy wpadnie jeszcze jedno, czy też nie. H I A. To jeszcze jest H. Tu O. F I Z, czyli nic. Nawet dziady nie dali trzech złotych. Sprawdźmy kontrolne. No niestety, źle pani dała. Ok, reklamacja później. siedem, trzynaście, dwadzieścia jeden z numerem trzydziestym pierwszym. No i zobaczymy, czy znajdziemy to, czego szukamy. A jest dziewiętnaście, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia siedem, osiemnaście, trzydzieści dwa, osiem, dwa, dwadzieścia sześć, jedenaście i trzy. No niestety ta zdrapka to normalnie moja ulubiona. dziesięć razy kasa, szukamy liczb, mnożników, numerek dwudziesty czwarty.
I szukam osiemnaście, trzydzieści jeden, dwanaście i szesnaście. A jest dwadzieścia siedem, siedemnaście, dwadzieścia jeden, osiemnaście jest trafienie, cud. trzydzieści, bo to jest drapka oboków, dwadzieścia cztery, jedenaście, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia sześć i czternaście. A tu mamy całego piątaka, no ale jest. Na zero nie będzie, także już sukces, super linie. Numer trzydziesty trzeci. Ładne, bardziej mi się podobają niż ta poprzednia edycja, jeżeli chodzi o kolor oczywiście. Słoń i klucz. Poszukuję tej siedemdziesiątki piątki. Okej, księżyc i rolki. Może znajdę. Wiecie, warto mieć marzenia. Rower i krab. Rower i krab. Słońce i parasol. Okej. Piłka i arbuz. Dobra. Sakwa i bryle. Okej. Biedrona i łódź. A gdzie wygrana? Dobra. Kości i lody. Czapa i diament. Jest linia. Cud nad Wisłą. Korona i serce. Wiatrak i motyl. Okej, i co my tu mamy? dziesięć złotych. No panie R. Okej, musi się chyba zgadzać. No, życie układam na nowo, nie? Dobra. <laughs> Classic Black siedem. Numerek dwudziesty czwarty. Szukam siódemeczek. Im więcej, tym lepiej. Ile by się tu przydało? No, te sto pięćdziesiąt może być już, nie? Tak, dobrze, za marzenia nie karają, nie? Pióro, drzewo, zegar, ptaszydło, jabłko, tęcza, Serce, truskawa, kość, klucz, kawa, radio, skuter, korona, lupa, pik, auto. Siódemeczka jest, super. Dzwon i sie-, no i dzwon <laughs> siedem, świat. I co pod siódemką? Dyszka. No ale jest. Na coś się wymieni. Jeszcze nie wiem na co, może znowu znowu podejść do Mega Paradiso. <laughs> I love Big Cash z numerem dziesiątym. Szukam liczb, napisu cash i monet. Monety mnożą. Ok. I co mam? czterdzieści sześć, dwadzieścia cztery, czterdzieści dwa, czterdzieści siedem i czterdzieści jeden. Lecę. pięćdziesiąt osiem. Nie mam w ogóle pięćdziesiątek. czterdzieści cztery, dwadzieścia siedem, pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt sześć, dwadzieścia dwa, czterdzieści osiem, dwanaście, czterdzieści dziewięć, siedemnaście, pięćdziesiąt dziewięć, trzydzieści cztery. Napis cash mam, super. Jest wygrana. trzydzieści trzy, trzydzieści pięć, czterdzieści siedem, drugie trafienie, czterdzieści pięć, trzydzieści sześć, trzydzieści dwa i dwadzieścia jeden. Co my tu mamy? Szalona dyszka i, i druga dyszka. Dwie dyszki. No, ładnie, ładnie, ładnie. Na bogato. Lotto się pomyliło chyba. Dobra. No to teraz zrobię mój pierwszy milion na końcu megalinie. Numerek siódmy wyciągnęłam. Szukam wygrywających liczb w portfelu. Portfel daje mi od razu stówę, więc czekam w bonusie kwoty. No już jak na razie to tylko widziałam u Wiki ten portfel. No i mam trzydzieści cztery, trzydzieści, trzynaście, dwadzieścia cztery i dwadzieścia osiem. A jest czterdzieści siedem, czternaście obokowo, czterdzieści dwa, dwadzieścia siedem, trzydzieści sześć, czterdzieści pięć, trzydzieści siedem, piętnaście, trzydzieści trzy, trzydzieści pięć, same boki, szesnaście, pięć, dwa, osiem, trzydzieści dwa, no niedobrze, niedobrze, jedenaście, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia dwa, gdzie są pieniądze? <laughs> jeden, siedemnaście, trzydzieści dziewięć, zmierzamy do końca, sześć, dwanaście i osiemnaście. No dupa blada, pozostaje bonus. A tu winogrono, no nie, no nie, no nie, no nie. Kontrolne dla pewności, bo człowiek niewidomy. H M L. No niedobrze, że te najdroższe tak zawodzą. No i megalinie z numerem jedenastym na koniec. Zobaczymy, czy coś dorzucą, czy też nie. Winogrono i szminka. Mam nadzieję, że za dużo nie pominę, ale nie obiecuję. Winogrono i szminka. Okej, chyba tyle. Popcorn i cytryna. Popcorn i cytryna. Albo nie widzę, albo nie ma. To się muszę przesunąć, wiecie, bo... O Jezu. Okej. Czekajcie, czekajcie. O. Okej, okej, okej. Dobra. Prawie dobra. No, dobra. Już chyba. Kości i flaming. Flaminga chyba widziałam. Tak, jest tu, jest tu. Kości i flaming. No ubogo z tymi symbolami, naprawdę. Zegar i korona. Zegar i korona. Okej. Klucz i tęcza. Klucz i tęcza. Okej. Cicho biegi i pióro. Cicho biegi. Okej, chyba tyle. Wiśnie i prezent. Wiśnie i prezent. Dajcie wygraną. Będę. Wiśnie i prezent, okej. Łódź i diament. Łódź i diament. Symbole są, no ale co z tego? Okej. Słońce i biedronka.
Słońce i biedronka. Okej. Ananas i arbuz. Ananas i arbuz. No i to na tyle. Gwiazda i auto. Nie kojarzę w ogóle auta. Jeszcze tu gwiazda. Podkowa i dzwon. Podkowa i dzwon. Liść i moneta. Liścia w ogóle nie kojarzę. No lipa. I naszyjnik i kokos. No i nic z tego chyba nie ma. Ostatnio coś te linie to tragedia i u mnie. W bonusie perła. No niestety. Dla pewności kontrolna. Różne. No coś te najdroższe zawodzą. Podsumowując. dwadzieścia złotych, trzydzieści, czterdzieści, czterdzieści pięć, czyli mniejsza część odzyskana, nie, większa część, bo siedemdziesiąt osiem odcinek, większa część odzyskana. Jeżeli Wam się podobało, zachęcam do łapek, do subskrypcji. Żegnam się z Wami. Do usłyszenia. Dzięki, cześć!